Witam Państwa po dłuższej przerwie 1 listopada. To jest w Polsce tak zwane rodzinne święto, ale nie tylko w Polsce. Znaczna część świata odpoczywa. Część z tej części odpoczywa z elementem religijnym, takim czy innym. No a wczoraj już wzorem, przedwczoraj nawet, ale to u mnie wczoraj wzorem amerykańskim, czy tam jakimś jeszcze wcześniejszym, mieliśmy Halloween. Ja też miałem Halloween tutaj na klatce. Ktoś do mnie zadzwonił. Otworzyłem, a tam takie zamaskowane postacie, jeden w kominiarce najwyższy. No więc wytłumaczyłem tym chłopaczkom, że no, jakby ktoś był bardziej przerażony ode mnie, to mogą oberwać po prostu, bo wyglądają jak napad złodziei, jak napastujący gospodarze złodzieje, rabusie jacyś. Jeden z nich, taki zdziwiony, mi powiedział, ale Halloween przecież jest. No, machnąłem ręką na dalsze tłumaczenia i ich zostawiłem, ale chyba nie napastowali już nikogo więcej. Nie słyszałem dzwonków w kamienicy. No ale to tyle o Halloween. Były też 30 przedwczoraj wybory w Brazylii. Podobno wygrał je sojusznik mafii narkotykowych Putina, były komunista, <laughs> wsadzony do więzienia zresztą całkiem niedawno i wydobyty z niego za sprawą niby wyroku Sądu Najwyższego, ale naprawdę za sprawą zmiany prawa. Okazało się, że trzeba było zmienić przepisy, żeby przestał być przestępcą ten skorumpowany były komunista, który przeszedł na stronę mafii narkotykowych i globalistów. No i Putina również, bo jest jego sojusznikiem w BRICS-ie. No Bolsonaro też był, to dla jasności. No i teraz wszyscy czekają, <laughs> a i wszyscy się zachwycają. Cały mainstream, cały system zachwyca się, że wygrał Lula da Silva. Lula wygrał, bo i to jest ten lepszy, ten najlepszy, przyjaciel Putina, były komunista. No i wygrał wyraźnie właśnie tam, gdzie ludem brazylijskim rządzą mafie narkotykowe, więc widzimy, kogo system popiera. Ale co dalej będzie w Brazylii, tego nie wiemy. Jair Bolsonaro się nie odzywa, śledzę jego Twittera, a także jego trzech synów. Trzej synowie z pierwszego małżeństwa <clears throat> są też politykami i mają bardzo żywego Twittera. No tam też nic się nie dzieje na tych Twitterach ichnich. Natomiast w Natomiast w mediach społecznościowych w Brazylii wrze od ogłoszenia wyników, czyli od wczoraj rana, wrze, że może będzie zamach stanu, że wręcz bolsonaryści wzywają do przewrotu. Media, te oficjalne, portale, pytają anonimowych wojskowych, czy tam coś się szykuje, ponoć nie. W ostatni weekend listopada prezydent Bolsonaro, który będzie prezydentem aż do Sylwestra, aż do Nowego Roku, w ostatni weekend listopada będzie przewodził takiemu tam ciału najwyższemu wojskowemu, ich niemu, wszyscy generałowie czterogwiazdkowi. No i tam się już wszyscy szykują na to, że jeśli coś się nie zdarzy wcześniej, to może zdarzyć się przy okazji tego spotkania. No ale to nic na razie nie wiemy. Mówię, prezydent <clears throat> urzędujący, rządzący się nie odzywa. Na pewno uważa, że wybory zostały sfałszowane. Co więcej, zostały sfałszowane z całkowitą pewnością. Po to jest demokracja, żeby fałszować wybory. Można tylko spytać, kto lepiej fałszował. Jak się okazuje, lepiej fałszowali zwolennicy Luli i być może znajdą się na to dowody. Dowody fałszerstw w toku liczenia głosów, zwłaszcza tego maszynowego. No i oczywiście dowody. Podobno już są, choć takie widea chodzą po sieci, widziałem je w sieciach, na Telegramie. Telegram tam jest popularny, tak jak w Rosji czy na Ukrainie. Widziałem tam takie zdjęcia, jak tam ktoś kupuje głosy, tak, w imieniu tychże karteli narkotykowych kupuje sobie wyborców. No zobaczymy, co tam, bo szybciej nas czeka coś, co ma się wydarzyć w Stanach Zjednoczonych, a nikt nie wie co. Jutro środa, wieczorem naszego czasu, chyba o 6, według, bo tam teraz się czas nie zmienił, a u nas się zmienił. Fed, czy Federalny Komitet Otwartych Rynków, ogłosi kolejną podwyżkę stóp. Kłócą się komentatorzy, czy to będzie 25 punktów bazowych, czy 75 punktów bazowych. Wszystko wchodzi w grę. Nikt nic znowu nie wie. Oczywiście FOMC czy Fed, podobnie jak Europejski Bank Centralny, no to są te instytucje, które miały prowadzić świat ku lepszej przyszłości. Okazuje się, że straciły zupełnie zdolność sterowania czymkolwiek. Jeżeli Fed podniesie stopy znacznie, a jest takie prawdopodobieństwo, że podniesie o te 75 punktów bazowych, po to, żeby móc zacząć obniżać w grudniu, to takie tam są rachuby, to będzie oznaczało, to akurat dla Amerykanów to jest jasne, tak, że takie podniesienie stóp oznacza kolejne gwałtowne hamowanie gospodarki, bo temu podnoszeniu stóp towarzyszy ograniczenie bilansu Fedu przyspieszone, to znaczy coraz szybciej, nie tylko, że Fed zasysa ten narkotyk z tak zwanej gospodarki, mówię tak zwanej, bo tam przecież te pieniądze nie trafiają do gospodarki, tylko najpierw trafiają do kumpli, do innych banksterów, od banksterów do banksterów, tak? Do właścicieli tegoż banku centralnego, do ich kolegów z innych banków, tak? Oni dostają to praktycznie za darmo, czy prawie za darmo i potem dopiero do gospodarki te pieniądze od nich trafiają na coraz wyższy procent, żeby spłacać z procentami, z krwawicą. I także pieniądze, wszyscy wiedzą w Ameryce, że to takie coś oznacza, że to zacieśnianie polityki pieniężnej, że to wysysanie przez Fed pieniędzy, że to podnoszenie, podrażanie kredytu, tak, oznacza katastrofę gospodarki i to się dzieje tuż przed planowanymi na 8 listopada wyborami. Podniesie się wrzawa. To na pewno nie pomoże demokratom tych wyborów do obu izb kongresu oraz na wiele stanowisk wybieralnych wygrać. No i no, po prostu oni coś muszą zrobić, tak? No muszą coś zrobić. I tutaj chodzą jakieś tam plotki niekonkretne o tym, że w najbliższy weekend, już w najbliższy weekend, bo kiedyż indziej miałoby coś się wydarzyć w Ameryce, czy to jakaś emergency, jakiś stan nadzwyczajny. Jest ich dużo, dużo możliwości na podstawie, między innymi rozważało je to otoczenie Trumpa zimą po rzekomo przegranych wyborach, a przed zaprzysiężeniem, różne możliwości, które nie są nawet ujęte w znanych nam przepisach. Istnieją publicznie nieznane przepisy o bezpieczeństwie Stanów Zjednoczonych, które można zastosować, które prezydent może zastosować w razie jakiegoś zagrożenia przez kosmitów, przez Rosjan, przez Chińczyków, przez kogokolwiek. I to jest jedna możliwość. Druga możliwość to jest oczywiście jakiś zamach pod fałszywą flagą. No i jeszcze jest parę innych możliwości, które tutaj rozważałem nieraz, które przychodzą nam do głowy i prawdopodobnie przychodzą też do głowy potencjalnym autorom tego kolejnego totalitarnego zamachu na Stany Zjednoczone. No myśmy tutaj cierpieli w Polsce też zamach globalny, ale teraz zamach będzie już tylko na Stany Zjednoczone, bo władza tego centrum globalizacyjnego jednak się ograniczyła.
Wspomniałem o Twitterze Bolsonaro. Zapraszam na mojego Twittera. Miałem tam teraz przygodę po tym, jak przejąwszy Twittera Elon Musk zwolnił główną cenzorkę Vijayę Gadde, nawet nie słyszałem nigdy jej nazwiska, tylko w druku. Otóż ta Vijaya wyleciała w piątek. Piątek i sobotę przybyło mi nagle 40 followerów, czyli obserwatorów. To się nigdy nie zdarzało, bo jak mi zaczynało gdzieś kiedykolwiek szybko przybywać tych followerów, to natychmiast maszyna mi ich odłączała. Mam informację, kliknąłem obserwuj, pisze ktoś, tak, follow, ale mi maszyna to wyłączyła. Znowu mam, ileś razy musiałem pana followować. No więc teraz tego nie było przez 2 doby, a teraz, żeby było śmieszniej, to potem mi ubyło znowu kilku i teraz <laughs> jest stan stabilny, to znaczy, że te maszyny cały czas tam robią jakieś dziwne rzeczy, bo w to, że po prostu ludzie gwałtownie chcieli mnie <laughs> czytać, a potem nagle przestali chcieć, no to ja w to po prostu nie bardzo wierzę. Zrobiłem nawet taki eksperyment, że wrzuciłem wczoraj na Twittera bardzo dużo tweetów po angielsku zaczerpniętych z ideologii wokeizmu, genderyzmu i tam przeciwko białej supremacji. I myślałem, że to coś pomoże, ale ktoś mi uświadomił, że maszyna nie da się złapać na takie moje podstępy. No to tyle, ale a właśnie, jeszcze tutaj mam w notatkach, że w Unii Europejskiej bardzo poważni urzędnicy natychmiast zareagowali na informację Muska, że teraz ptaszek jest uwolniony, jest freed, the bird is, jakoś tak to było. Oni napisali po francusku i po angielsku, że no nie, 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 w Europie to będzie na naszych zasadach. No i być może te nasze zasady niedługo poznamy, jak się Unia Europejska weźmie za Twittera. Kanye West obecnie od razu wrócił na Twittera, a ponieważ potrzebuje pieniędzy i sławy, to atakuje system. Atakuje system w kolejnych wywiadach, atakuje Żydów i w ogóle kogo się da.
Ja to tam, mnie to się podoba, bo mnie się podoba to, że jemu to się opłaca. Zobaczcie Państwo, gwiazda amerykańska, czarna gwiazda, no wiadomo, tam czarni z Żydami tak się średnio zwykle lubili, ale lubili za to generalnie podobno amerykański czarny to lubi Murzyn, powiedzmy sobie wprost, to lubi w ogóle lewicę, a on tak nie bardzo tę lewicę lubi. Ten Kanye West. No więc z tego wynika, że opłaca się atakować system. W Ameryce już się nawet bardzo opłaca i można na tym grube miliony zarabiać. U nas jeszcze nie. O tym do tego zaraz dojdę. To jest dobry znak. To znaczy, że system pada. Świetnie. No dobrze, to jeszcze tutaj patrzę, co by tutaj, nie chcę wszystkiego opowiadać. No dobrze, to skoro już mowa o tym, jak zarabiać na byciu antysystemowym, czego ja nie robię. Jak mam co jeść, to nie muszę zarabiać na fanach, prawda? Fani, no wszyscy chyba chcą zarabiać na fanach. Ja jestem taki dziwak i nie chcę zarabiać na fanach. Fani niech sobie wydają pieniądze na coś ciekawszego niż na moją poranną kawę, jak tam niektórzy zbierają na kawę. Obejrzałeś, to teraz mi postaw kawę. Mam kawę zbożową, to sobie tam popijam. W każdym razie o zarabianiu na fanach to teraz będzie o telewizji w Realu 24, którą niezmiennie cenię i kocham. No ale niestety skrytykowałem, znaczy, bo jak kocham i krytykuję, skrytykowałem na Twitterze i zaraz powiem, co skrytykowałem. Skrytykowałem fatalną konferencję w Krakowie, która odbyła się tam parę tygodni temu już chyba, ale dopiero teraz na Banbaju w telewizji w Realu 24 ukazała się pełna relacja. Skrytykowałem, bo tytuł tej mało niewielkiej po prostu konferencji, na której było bardzo mało ludzi, niewiele więcej widowni niż uczestników. Tytuł ten brzmiał: Wielka debata wolnych Polaków. Dlaczego jesteśmy słabi? Dlaczego nie przekonujemy Polaków? No, zdenerwowałem się, bo to ja wylansowałem tych wolnych Polaków. Oczywiście to nie mam żadnych praw autorskich do tego. To jest taka dość oczywista zbitka. Polacy to wolni. Ale taką książkę napisałem. Potem ktoś tam się w pisowskich kręgach przeraził, że może ja tam coś kombinuję, coś powstanie pod tą nazwą. Już nawet się myślałem, że zarejestrują, na wszelki wypadek ktoś zarejestruje partię taką, żebym przypadkiem ja tam tego nie zrobił.
Ale to się tam skończyło na różnych publikacjach o wolnych Polakach w mediach tożsamościowych, pisowskich, typu tam Karnowscy, Rymkiewicz pisał o wolnych Polakach, takie rzeczy. No dobra, więc przepraszam, nie napisałem książki, napisałem felieton w niedzieli, i potem dopiero po tej całej akcji wykorzystywania tej zbitki przez pisowców napisałem książkę, gdzie wyśmiałem całą, rozdzialik poświęciłem wyśmianiu tego przerażenia, że może wolni Polacy to będzie jakieś teraz hasło nowe, jakiejś nowej antysystemowej opozycji. Ale w końcu to hasło gdzieś tam dotarło, gdzieś tam się rozprzestrzeniło, no i właśnie teraz Piotr Szlachtowicz zrobił tę debatę w Krakowie. I mówię, zdenerwowałem się, bo wolni Polacy, to nie jest tak, że wolni Polacy są słabi i nie przekonują Polaków. No proszę sobie nie wycierać buzi wolnymi Polakami. No, jeżeli ktoś nie przekonuje Polaków, no to niech sam się zastanowi i niech nie robi z tego głośnej debaty, bo to zresztą jest przeciwskuteczne. Jak można pokazywać, chwalić się tym, że jest się słabym i się nie przekonuje Polaków? Zastanów się w kąciku, Piotrze, zastanów się w kąciku, Marcinie, niech się pan zastanowi, panie Adamie Zięcina, w kąciku, dlaczego nie przekonujecie Polaków, dlaczego telewizja w realu, mając do milionów, a na pewno setki, a już na pewno dziesiątki tysięcy stałych fanów, mając jeszcze kanał na YouTubie, nie skorzystała z tego chwilowego daru niebios, który został odebrany potem za przyczyną zdenerwowanego z kolei premiera Morawieckiego i jego żydowskiej kuzynki. Dlaczego nie wykorzystali tego, żeby coś zbudować? I teraz się szamoczą z źle działającym Banbajem. No to jest ta moja krytyka. Był czas, żeby to wykorzystać. Mieliście, koledzy, ogromne aktywa. Były zawsze zagrożone. Wiemy, z kim walczymy. Znamy wroga. Znając wroga, znając realia, trzeba się dostosować do realiów. A wyście się nie dostosowali. Poza tym rzeczywiście tam Marcin Rola odpisał mi, no jak, bo ja mu napisałem tam, ja napisałem, że jak to, że wydawali pieniądze bez głowy, jak to przejrzyście wydawali. Tak, przejrzyście wydawali pieniądze, nawet tam wirtualne media czy coś takiego tam ich doceniły. Co z tego, że przejrzyście, jeżeli bez sensu. Ja sam widziałem laptopy po 17 tysięcy, wszyscy dostali. Zestaw laptopów kosztował, tak jak policzyłem, chyba 80 tysięcy czy ileś dla redakcji. No to nie są małe pieniądze. Ja wiem, żeby każdy mógł robić relacje tam z wydarzeń i tak dalej. No ale to potem się i tak nie bardzo przydało. To się nie zwróciło. Po prostu tak niestety jest, że za pierwszym razem w życiu, jak się ma sukces, to on uderza do głowy. I tak się zdarzyło Zięcinie, Roli, Szlachtowiczowi i tam reszcie kolegów. I teraz jest marnie. Ja życzę telewizji w Realu 24 odbicia, powtórki sukcesu już bez poprzednich błędów. A że to jest krytyka, jest krytyka. No, tak bywa po prostu. Ja się nie... Mnie krytykują, ja krytykuję, takie <laughs> życie, no po prostu. A najfajniejszą krytykę z grona miłośników telewizji w Realu 24, takich bezkrytycznych właśnie miłośników telewizji w Realu 24 dostałem na Twitterze mianowicie taki komentarz. Brzydko się pan starzeje, napisała, uwaga, Monika Cipcińska. Monika Cipcińska, tak, dobrze. No dobrze, to już zostawmy te nasze polskie sprawy. Wróćmy do Ameryki. Co ja mówię? Ronald Reagan, nie, Donald Trump użył niedawno zbitki Communist USA, Komunistyczne Stany Zjednoczone. Bardzo mi się spodobało, ja też używam od dawna tych, znaczy nie ja jeden oczywiście, tak? On zaczerpnął to z różnych mediów społecznościowych, prawicowych i tam z mojego ulubionego MeWe, gdzie też poza Twitterem mam konto, ale mało używane. Na MeWe jest masa ciekawych rzeczy, ma masa grup konserwatywnych, prawicowych, amerykańskich, libertariańskich. Warto tam zaglądać. W każdym razie Trump to zaczerpnął, powiedział komunistyczne Stany Zjednoczone. No ja to zapowiedziałem na Twitterze, że na pewno to się zrobi popularniejsza ta zbitka dwóch słów. I rzeczywiście w Google'ach z 6000 Communist USA już przybyło tych tam rekordów z 6000 do 9000. To też jest dobry znak. No, tak. O właśnie, Nancy Pelosi. Tak mi się przypomniało właśnie ostatnio, że 3 lata temu chciała usunąć Trumpa, impeachować go z powodu mental impairment, czyli upośledzenia umysłowego. No to wyjątkowo dobrze brzmi teraz, kiedy obserwujemy następcę nielegalnie zaprzysiężonego prezydenta Bidena, następcę legalnie wybranego Trumpa.
Nancy chciała usunąć Trumpa z powodu właśnie tego upośledzenia. Ostatnio jej faworyt Joe Biden wspomniał, że był w 54 stanach USA. Myślę, że w Polsce nie wszyscy muszą wiedzieć oczywiście, bo co nas obchodzą Stany Zjednoczone, ale jednak sporo Polaków wie, że Stany Zjednoczone to 50 stanów, a w Ameryce wypada, żeby to wszystko wszyscy wiedzieli, bo taka jest po prostu treść nauczania w młodszych klasach szkoły ichniej podstawowej. Mówię ichniej po raz trzeci dzisiaj, bo w ten sposób się chcę pochwalić, że lubię język ukraiński i Ukraińców, bo to jest zaczerpnięte w naszym języku z ukraińskiego. A ja tutaj bardzo demonstruję swoją przyjaźń z narodem ukraińskim. No i tak, więc Biden był w 54 stanach, ja się z tego strasznie nabijałem na Twitterze. Cały czas zapraszam na mojego Twittera. Któryś z komentatorów zauważył, że faktycznie Biden był w 54, a przynajmniej w 52 stanach, bo w 51 stanach, bo był przecież w Polsce. No a Polska jest takim właśnie stanem. To nieprawda, że jest stanem, tak samo jak nie była Republiką Sowiecką, to ale tak to rzeczywiście troszeczkę tak jest. Tymczasem co do, jeśli mowa już o Nancy Pelosi, to jej mąż parę dni temu wrócił w nocy do domu z męską prostytutką, lewackim takim jakimś działaczem, krzykaczem, który chodzi za pewną Żydówką z Rosji, chodził w nudystycznych pochodach w proteście przeciwko złemu światu, złej prawicy, złemu wszystkiemu. Tenże lewak i męska prostytutka homoseksualna pokłócił się ze swoim gospodarzem, sobie doskonale znanym, jak wynika z już pierwszych dochodzeń. Pokłócił się w domu nad ranem i walnął go młotkiem tejże ofiary. Sięgnął po młotek, po prostu tam jakiś młotek był, sięgnął po młotek i walnął w łeb męża Nancy Pelosi, Paula Pelosiego. No, operacja jakaś tam mózgu w ogóle i takie różne straszne rzeczy. Pierwsze reakcje komentatorów mainstreamowych były takie, że no to po prostu tak, no terroryzm domowy, ten terroryzm wewnętrzny, tak, to tak tam mają od 20 lat, od czasów Busha specjalne przepisy przeciwko terrorystom wewnętrznym. A kto jest terrorystą wewnętrznym? Wiadomo kto. No nie czarne pantery rozmaite, tylko białe, biali, no, zwłaszcza jak mają jeszcze tam jakąś pukawkę przy sobie, albo młotek. Sęk w tym, że Także teraz młotkiem się zabija i myślę, że młotków należałoby zakazać w Stanach Zjednoczonych, u nas też. Ale problem polega na tym, że to nie był terrorysta prawicowy, tylko to był homoseksualista lewicowy i kochanek męża, spikerki Izby Reprezentantów. No i co to oznacza? Już są komentarze, że ten David zostanie zepsteinowany. No, po prostu krótko mówiąc, dla uciszenia jego i sprawy trzeba go będzie dość szybko zepsteinować, czyli po prostu nawiedzi go jakiś seryjny samobójca w celi, że no i będzie z głowy. Sprawa zniknie. No to ja tak chyba wszystko na dzisiaj. Tak, wszystko. Już nie będę opowiadał innych rzeczy. I tak już jest bardzo długo. Życzę Państwu spokojnego, świątecznego dnia, który w katolickiej Polsce jest dniem uroczystym, zamyślonym, ale radosnym, bo katolicy obchodzą wspomnienie, czy święto tak naprawdę <clears throat> wszystkich, którzy trafili w końcu do nieba, czy to od razu po śmierci, czy jeszcze po drodze przez czyściec. No i trudno się martwić, co najwyżej można się martwić własnym losem, ale na pewno nie trzeba się martwić losem tych zmarłych, którzy tam trafili. Jutro Zaduszki, czyli to jest w tej tradycyjnej teologii Kościoła katolickiego modlitwa za Kościół cierpiący, bo ten Kościół, co jest w niebie, to jest Kościół triumfujący dla katolików, a ci, co jeszcze tam nie trafili, to jest Kościół cierpiący, ci, co w piekle, to już nie jest Kościół, a ten Kościół tutaj na ziemi to jest Ecclesia Militans, Kościół wojujący, który zmaga się ze swoimi głównymi wrogami, a według tej teologii katolickiej starej tak naprawdę głównymi wrogami to tam jest ciało, szatan i grzech, z tego co pamiętam, ale oczywiście nie jestem specjalistą, więc może ktoś mnie poprawi. Prosząc Państwa o poprawki, sprostowania, krytykę, a nawet tam ewentualnie chamskie bluzgi, które bardzo pomagają też w klikalności, bo tam każdy komentarz po prostu powiększa mi jednak szansę na kolejne kliknięcia. Więc proszę o to wszystko. Proszę również o kciuki w górę i subskrypcję oraz żegnam się z Państwem do następnego razu, który nastąpi nie wiadomo kiedy.